Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Miałam nagrać dla Was filmik, ale nadciągnęły takie niesamowite chmury z nad oceanu, że wszystko przykryła gęsta mgła i nie byłoby zupełnie nic widać. Dlatego do tego filmu wykorzystam moje stare ujęcia z magicznej oazy. Jednocześnie jest to taki moment niezaplanowany. Udało mi się pokończyć pewne rzeczy wcześniej. Jak wiecie, już za kilka dni mamy znów kolejny rytuał dla Matki Ziemi, a także bardzo, bardzo wiele prac różnych się skumulowało i tak z anielską pomocą udało się wszystko jakoś bardzo, bardzo szybciutko ukończyć i mogłam nagrać dla Was kolejny film na temat zwierząt mocy. Po tych ostatnich bardzo wiele osób pytało o tysiące różnych zwierząt. No na pewno nie dam rady poruszyć wszystkich zwierząt tutaj na moim kanale, ale może kiedyś przygotuję dla Was taką małą książeczkę, w której będą one opisane. Ale nie obiecuję, bo jak wiecie, są jeszcze dwie zaległe książki. Moi drodzy, chciałabym dzisiaj tutaj, tuląc się do mojego kotka, który mruczy na kolanach i także nie chce wyjść na zewnątrz, <laughs> chciałabym opowiedzieć Wam, jakie znaczenie energetyczne, magiczne ma pszczoła. Bardzo często pytacie mnie, czy zwierzęta mocy to tylko ssaki. Nie, wręcz przeciwnie. Bardzo wiele insektów, bardzo wiele ptaków, bardzo wiele płazów ma niesamowicie pozytywne i głębokie znaczenie. Czyli to może również być tak, że Twoim zwierzęciem mocy w danej sytuacji, czy zwierzęciem od urodzenia jest nie tylko piękny tygrys, ale może to być właśnie pszczoła. I tutaj troszeczkę z takiej mojego prywatnego życia. Pamiętam, jak byłam nastolatką, to moi dziadkowie mieli kilka uli i bardzo, bardzo niewiele miodu zbierali, ponieważ było to na takiej zasadzie harmonii, harmonii z naturą, czyli troszeczkę dla nas, a troszeczkę zostawiamy dla pszczół i dokarmiamy w zimie. Nie tak jak dzisiaj się to tworzy na skalę przemysłową. I pamiętam zawsze tak raz na jakiś czas dziadkowie rozdawali nam prezenty. I byłyśmy w czwórkę. Trzy moje kuzynki i ja. I pamiętam, jak zawsze mnie to smuciło, jak zawsze się źle czułam i często płakałam po kątach, bo nie mogłam zrozumieć tego, że moje kuzynki zawsze otrzymują od dziadków pieniądze i mogą sobie coś za te pieniądze kupić, a ja zawsze w takiej wielkiej tajemnicy otrzymuję od mojej babci miód. I wówczas nie rozumiałam tego i dopiero dzisiaj, od kilku lat jestem Szczęśliwa i bardzo, bardzo wdzięczna moim dziadkom za ten niezwykły prezent. I zawsze wyglądało to tak, że babcia wołała mnie do ich pokoju, gdzie przechowywali wszystkie bardzo wartościowe rzeczy. Biżuterię, pieniążki, <laughs> lekarstwa, <laughs> w cudzysłowie, również dla nich były wartościowe. Ale tam również było schowane kilka słoiczków miodu. I zawsze było to tak. Marysiu, Marysiu, chodź szybciutko, chodź szybciutko, tylko nic nie mów nikomu. Tutaj masz miodzik na osłodzenie życia. A ja zawsze chowałam ten miód do mojego plecaka czy do mojej torby i wracałam do domu i płakałam moim rodzicom na kolanach, dlaczego ja dostaję miód, a wszyscy inni dostają pieniądze. Jak widzicie, również byłam wychowana w takim materializmie, że pieniądze są czymś ważnym. A <laughs> wręcz przeciwnie, dostawałam najpiękniejszy prezent, najbardziej wartościowy dla moich dziadków, bo miód dawał im zdrowie. Miód był dla nich eliksirem życia. Eliksirem, który kosztował niezwykle dużo pracy, niezwykle wiele troski, gdzie trzeba się było troszczyć o te ule, a pieniążki można było sobie tak gdzieś zarobić. A miód to był dar niebios. To był dar, ponieważ nie każdego roku można było miód zebrać i nie każdego roku było wystarczająco dużo miodu. I bardzo często również moi dziadkowie mieszkali, już świętej pamięci, bardzo wysoko w górach i ciężkie zimy również prowadziły do tego, że miód był dla nich na wagę złota. I ten prezent dla mnie był dla nich bardziej wartościowy niż pieniądze. I ten eliksir życia, szczególnie dla mnie, dziadkowie wiedzieli, dlaczego dają mi to, ponieważ ja jako jedna jedyna z ich wnuczek byłam bardzo zawsze pracowita, aż zanadto pracowita. Ciągle siedziałam, ślęczałam nad książkami, gdziekolwiek szłam, to zawsze miałam ze sobą książki i dla nich było to czymś takim, co sprawiało im troski, ponieważ nigdy nie bawiłam się, nigdy nie korzystałam z życia i dlatego ten eliksir życia. Dlaczego Wam o tym opowiadam, moi drodzy? Opowiadam Wam dlatego, żebyście byli w stanie w pełni zrozumieć przesłanie zwierzęcia mocy, które tego ducha przewodniego, które towarzyszy pszczołom. Należy również się zapoznać z tym, jak one żyją, jaką one mają hierarchię, jaki one mają podział obowiązków, aby to w pełni zrozumieć.
Ale właśnie tego uczy nas pszczoła. Z jednej strony uczy nas tej pracowitości, tej systematyczności, tej pilności i dyscypliny, aby coś osiągnąć. I pszczoła jest również symbolem tego, że wszystkie wasze marzenia są osiągalne. Nawet te najbardziej jakieś takie wymyślne, że sami nie wierzycie w to, że są możliwe do osiągnięcia, tak, one są możliwe do osiągnięcia, jeżeli włożycie w to dużo pracy, systematyczności i dyscypliny. I pamiętam, jak było to u mnie, jak siedziałam wieczorami nad różnymi książkami i gazetami, uczyłam się języków obcych i odwiedzały mnie moje koleżanki. Przepraszam, brakuje mi głosu, bo on jeszcze <clears throat> nadal nie jest w porządku. Odwiedzały mnie moje koleżanki i mówiły tak: o Boże, ty znowu ślęczysz nad tymi książkami, jak ci się chce, mi by się nic nie chciało, mi by się tego nie chciało. <coughs> Przepraszam, kochani. Ja pamiętam, <laughs> jak uczyłam się i uczyłam i ciągle, ale później pisałam artykuły do różnych gazet zagranicznych i ciągle one przychodziły i mówiły to samo. Ojejku, ty dalej ty robisz, ty dalej ślęczysz, a chodź pójdziemy na dyskotekę, a chodź pójdziemy gdzieś tam. A ja miałam moje cele, ja miałam moje marzenia nieziemskie wówczas, w tamtych czasach i po prostu z taką pracowitością i systematycznością pszczoły do tego dążyłam. To również opowiadam Wam nie dlatego, że jestem jakaś święta i <laughs> niesamowita i nie wiem <laughs> co jeszcze, tylko po to, aby Was zachęcić. Ja również mam momenty zwątpienia, ja również miałam momenty zwątpienia i u mnie moja pracowitość przerodziła się w pewien sposób w tą stronę również negatywną, o której zaraz Wam opowiem. Czyli z jednej strony pszczoła uczy Was tego, aby wszystko jest możliwe do osiągnięcia poprzez pracowitość i systematyczność, także poprzez podział obowiązków. I tutaj znowu przechodzi w tą stronę negatywną. U mnie objawiało się to pracoholizmem, zbytnim idealizmem, który mam do dzisiaj. Bardzo często na wielu forach pojawiają się różne takie komentarze, że Maria Bucardi to jest firma, która zatrudnia 30 osób. <laughs> Nie, tak nie jest, to jestem ja jedna. I to jest również moja negatywna strona. Ten pracoholizm, nadmierny pracoholizm, który ciągnie się za mną praktycznie od najmłodszych lat. I również pszczoła uczy Was tego, aby zachować ten złoty środek, czyli Być pracowitym, z dyscypliną, systematycznością iść do osiągnięcia waszego celu, wprowadzić porządek do chaosu, ale również korzystać ze słodkości i nektaru życia, czyli kosztować miód. Kosztować miód i słodycz życia, czyli znaleźć ten złoty środek, nie za bardzo tutaj i nie za bardzo tutaj. Również uczę Was tego, jak Wam już mówiłam, by dzielić obowiązki, szczególnie jeżeli jesteście na jakimś kierowniczym stanowisku, jak ja miałam okazję być przez kilka lat, wówczas zamiast dzielić obowiązki pomiędzy osoby mi podległe, pomiędzy moich pracowników czy współpracowników, zawsze myślałam, że wszystko zrobię najlepiej sama. I to jest również ta cecha negatywna pszczoły, ponieważ pszczoła, jak wiecie, działa w zespole i należy w tym zespole działać i nie myśleć, że tylko wy potraficie coś zrobić najlepiej. Inne osoby również to potrafią, należy im czasami zaufać. Moi drodzy, bardzo, bardzo rozbudowany temat, jak każdy inny. I pszczoła jest również czymś takim przewodnikiem, który jest idealny dla osób, które chorują na pracoholizm, a także na choroby, które wynikają właśnie z tego, że jakieś marzenia są niespełnione. Brakuje słodyczy w życiu, czyli cukrzyca, choroby trzustki, ale również osoby, które cierpią na choroby serca, wyciskają z tego serca całą radość dla jakiegoś celu, czy dla zachowania jakiejś pozycji, czy zrealizowania jakiegoś celu, jakiegoś marzenia. To jest również ważne i o tym należy pamiętać. Czyli taka harmonia pomiędzy pracowitością a korzystaniem z życia, korzystaniem z tych pozytywnych stron życia i również przesłanie, że wszystko można osiągnąć w życiu, nawet jeżeli Wam się dzisiaj wydaje, że to jest niemożliwe i ktoś Wam Wasze skrzydła odciął. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. W bardzo dużym skrócie omówiłam to zwierzę mocy. Więcej dowiecie się obserwując, jak ono żyje, jak ono działa, medytując obrazami pszczół lub obserwując je normalnie na żywo. Wówczas zauważycie bardzo, bardzo wiele przesłań. Możecie również prosić wasze anioły, waszych przewodników, aby pomogły wam ten kontakt z tą dużą przewodnią pszczół nawiązać i wiele, wiele rzeczy się od nich nauczyć. I nie popadajcie w taką skrajność jak moja, czyli w pracoholizm, <laughs> ale również nie popadajcie w takie lenistwo lub chaos. Jeżeli w to popadacie, to pszczoła wam pomoże wasze wszystkie marzenia osiągnąć. Bardzo dziękuję za waszą uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie magiczne. Wasza Maria Bucardi.